Rybson, patriota, wyjaśnia Mamona. Kamil na prośbę widzów założył koszulkę z orłem oraz włączył hymn polski. Jednak Mamon zapomniał o fakcie, żeby wstać do hymnu. Kamil dumnie w trakcie słuchania wykonywał też dziwne gesty. Dobrze są jeszcze streamerzy tacy jak Rybson.
Dawajcie, hymn puścimy i dumni.
Wstaję, wstaję.
Mamon śpiewa hymn na siedząco. Jebany niepełnosprawny chuj.
Ej! No i po co tak, kurwa?
No bo wstać nie może.
Ale masz
Dawajcie, hymn puścimy i dumni.
Ja pierdzielę, ja pierdzielę.